Jak to jest z tymi szkołami? Jak to jest z tymi kursami? Te kursy, które my prowadzimy, nie są dla wszystkich. Może są dla Ciebie, a może nie są. Porozmawiamy sobie dzisiaj o tym na 23 odcinku Kawy z Mikrutem, na który Was serdecznie zapraszam. Punkt pierwszy. Pierwsze primo, jak to mówią. Pierwsze primo, jeżeli nie chcesz myśleć, jeżeli liczysz na sztampowe rozwiązania, to kursy w Co Ludzie Powiedzą nie są dla Ciebie. Co przez to rozumiem? Rozumiem przez to myślenie przede wszystkim. W ogóle tę listę przygotowałem na podstawie takich no, niezbyt przyjemnych doświadczeń, które zebrałem przez parę lat prowadzenia placówki edukacyjnej, szkoły językowej, no bo zajmuję się tym już od 2011 roku tak naprawdę, więc no już dekadę prawie. Jeżeli nie chcesz myśleć, o co tu chodzi? Jeżeli liczysz na takie sztampowe rozwiązania, że dostaniesz karteczkę, na karteczce dostaniesz zadanko, w zadanku sobie wypełnisz luki w zdaniach, które jeszcze najlepiej przepiszesz według wzoru z tablicy, <clears throat> czyli mamy if plus past simple plus would plus bezokolicznik, no to będzie drugi conditional. I będziesz miał zadania tylko na drugi conditional. Nie przychodź do nas. Nie ma sensu, bo się tylko rozczarujesz, ponieważ u nas my zmuszamy cię do myślenia, zmuszamy cię do mówienia. 70, minimum 70% zajęć to jest właśnie mówienie. U nas na zajęciach mamy bardzo kreatywne ćwiczenia. Te ćwiczenia wymagają od ciebie trochę kreatywności. Na przykład dostajesz zdjęcia i musisz z tych zdjęć ułożyć historyjkę. <clears throat> Nie martw się tutaj, że nie jesteś kreatywny, kreatywna. My ci w tym pomożemy. Damy ci pewne takie prompts, to się nazywają, takie podpowiedzi, które w połączeniu z tymi obrazkami pozwolą ci ułożyć historyjki. Ale jeżeli liczysz na to, że punkt drugi, będziesz rozwiązywać ćwiczenia w książce, to nie przychodź do nas. Te kursy nie są dla Ciebie, ponieważ u nas skupiamy się głównie na ćwiczeniu umiejętności mówienia. Co przez to rozumiem? Wychodzimy z takiego założenia, że co możesz zrobić w domu, to robisz sobie w domu. A czego nie możesz zrobić w domu, to robisz z nami. I teraz co to znaczy? Co możesz zrobić w domu? Rozwiązywać ćwiczenia z gramatyki, pisać listy, pisać rozprawki, artykuły, czytanki sobie robić, czytać teksty. Rób sobie to w domu. Klucz dostaniesz, klucz masz, odpowiedzi dostaniesz. Zrób sobie, sprawdź, koniec. Jeżeli będziesz miała jakieś pytania, wtedy na zajęciach zapytasz nas, lektorów, jak to powinno być, dlaczego to jest tak, a nie inaczej, z czego to wynika i tak dalej. Na zajęciach naszych skupiamy się głównie na mówieniu i głównie na słuchaniu, czyli dostajesz różne materiały, które mają pomóc Ci rozwinąć skrzydła w związku z Twoimi umiejętnościami konwersacyjnymi oraz z oral skills, tak zwanymi, oraz receptive skills, czyli umiejętności rozumienia ze słuchu. To jest to, na czym skupiamy się na naszych kursach. Więc jeżeli liczysz na rozwiązywanie ćwiczeń z gramatyki, nie przychodź do nas na zajęcia. Jeżeli uważasz, że gramatyki nauczysz się rozwiązując ćwiczenia, nie przychodź do nas. Ponieważ my gramatyki uczymy poprzez mówienie. Dostajesz na przykład pytania do dyskusji z conditionalami. If you could live anywhere in the world, where would you like to live? If you hadn't studied what you did, what do you think you would have studied instead? I to są tego typu pytania, które zadajecie sobie nawzajem w parach, ponieważ na naszych zajęciach pracuje się głównie w parach lub w trójkach. I na takie pytania musicie odpowiedzieć, używając odpowiednich struktur. To są również pewnego rodzaju gry planszowe, które polegają na tym, że przechodzicie pionkiem po planszy, stajecie na danym polu, na przykład porównanie czasu present perfect i czasu past simple. Macie tam pewne wyrażenia, które Wam sugerują użycie danego czasu, na przykład yesterday jest dla czasu przeszłego, natomiast na przykład yet jest dla czasu present perfect. Jeżeli staniecie na yet i wylosujecie, i to będzie na przykład yet na niebiesko, będzie to oznaczało, że to jest pytanie, więc musicie ułożyć pytanie ze słówkiem yet i jeszcze wyciągając takie, jak to się mówi, activity, czyli na przykład eat sushi with my friends. So, have you eaten sushi with your friends yet? Albo będzie already. Have you already eaten sushi with your friends? I tak dalej. Natomiast jeżeli staniecie na yesterday i będzie czerwone, to będzie oznaczało, że będzie to pytanie, zdanie przeczące. Również wyciągacie sobie jakąś activity, na przykład teach your dog tightrope walking, <laughs> czyli uczyć psa chodzić po linie. I didn't teach my dog tightrope walking yesterday. Okay? Czyli to są właśnie takie ćwiczenia, które my wykorzystujemy. Jeżeli uważasz, jeżeli jesteś nastawiony, nastawiona na to, że będziesz rozwiązywać ćwiczenia w książkach, nie przychodź na nasze kursy, ponieważ się rozczarujesz i będziesz niezadowolony, niezadowolona. Numer 3. To właściwie <laughs> łączy się z tym, co przed chwilą powiedziałem. Jeżeli uważasz, że lekcja była udana tylko wtedy, jak przerobiłeś 30 stron ćwiczeń z gramatyki. Wypełniłeś 30 stron, masz taki plik kartek wypełnionych różnymi czasami i tak dalej. Nie, u nas tego nie robimy. Nasze zajęcia polegają na tym, że jeżeli jest jakieś nowe zagadnienie gramatyczne, to zagadnienie gramatyczne tłumaczymy, albo wysyłamy Wam filmik do domu, oglądacie sobie ten filmik w domu, to jest tak zwana lekcja odwrócona, że uczniowie zapoznają się z materiałem w domu, natomiast na zajęciach ćwiczą to, czego się nauczyli. Więc przypuśćmy, dostajecie filmik do obejrzenia w domu.
Przychodzicie na zajęcia, lektor Wam szybko tłumaczy, podsumowuje to, co było w tym filmiku. Następnie dostajecie 2-3 ćwiczenia takie na wypełnienie luk, żeby lektor sprawdził, czy rzeczywiście to rozumiecie, żebyście sami sprawdzili się, czy to rozumiecie. Natomiast następnie już całe zajęcia poświęcone są ćwiczeniu umiejętności konwersacyjnych właśnie z wykorzystaniem tych struktur, z którymi zapoznaliście się w domu. Punkt czwarty. Uważasz, że w naszej szkole odprawimy czary mary i w cudowny sposób przy uczęszczaniu na zajęcia 2 razy w tygodniu po 90 minut nałożymy Ci wszystko do głowy. Tacy uczniowie też się zdarzyli, pamiętam do tej pory. Po miesiącu chyba zrezygnowali, bo stwierdzili, że oni myśleli, że oni nic nie będą musieli robić, a to samo wejdzie do głowy. No nie. Jeżeli tak uważasz, to też nie przychodź do nas, bo się tylko rozczarujesz. My nie obiecujemy tutaj cudów, nie obiecujemy odprawiania czarnej magii, włożenia, nie wiem, kociego ogona marynowanego pod poduszkę, że ci się wszystko nagle wejdzie do głowy, wszystkie słówka. Nie. Naszym zadaniem jest ułatwienie Ci nauki poprzez stosowanie metod szybkiego zapamiętywania. Stosując nasze mnemobrazki, czyli te fiszki skojarzeniowe, które opracowaliśmy, na każdym poziomie jest ich około 700. To może być tak, że będzie 650, a będzie i 850, w zależności od poziomu. Naszym zadaniem jest pomóc Ci zapamiętywać te słówka. Ale to nie znaczy, że jeżeli przyjdziesz 2 razy w tygodniu na te 90 minut, no i jest duża szansa, że będziesz to pamiętać, ale zawsze zachęcamy, żeby każdy przerobił to sobie jeszcze w domu, żeby sobie siadł na przysłowiowym kiblu i powtórzył to na telefonie, ok? Jedziecie do szkoły, jedziecie do pracy, wracacie z pracy, jedziecie na siłkę w autobusie, idziecie na spacer z psem. Przeglądajcie to sobie, te nasze fiszki. Macie dostęp do nich na platformie e-learningowej, macie dostęp do nich 24 godziny na dobę. Pamiętajcie, że częstotliwość 2 zajęć w tygodniu, czy nawet jednych zajęć w tygodniu, przy braku pracy z własnej strony, takiego zanurzania się w języku, to jest naprawdę mało i to jest naprawdę niewystarczająco. Więc jeżeli uważasz, że przy dwóch razach w tygodniu my łopatą nałożymy ci wszystko do twojej głowy, nie przychodź do nas. Nie przychodź do nas, bo się rozczarujesz. My nie obiecujemy cudownych metod. Tak jak powiedziałem, jakiegoś soku z gumi jagód, że się wypijesz i wszystko będziesz umieć. Nie. Nauka języka jest to pewne przedsięwzięcie, tak jak na przykład, nie wiem, chcecie schudnąć. Czy uwierzylibyście w cudowną metodę z Telemango, że zakładacie sobie jakiś pas na brzuch i w miesiąc macie apsa, tego sześciopak? No, jeżeli jesteście szczupli i macie już jakieś mięśnie, no to może i tak, to wam to tylko uwypukli. Natomiast jeżeli macie brzuszek i lubicie jeść, no to niestety tak się nie stanie po tym miesiącu. Trzeba trochę wysiłku ze swojej strony włożyć. Więc jeżeli liczycie na takie cudowne metody, nie przychodźcie do nas. Szkoda waszego czasu, szkoda naszego czasu. I szkoda waszego rozczarowania. Później nam wystawicie ocenę 1 na Google, bo stwierdzicie, a nic mnie w ten miesiąc nie nauczyli.
Numer 5. Nie chcesz robić nic na własną rękę. No to tak naprawdę jest to powiązane z tym, co już omówiliśmy. Pamiętajcie, że taka nauka języka to jest pewnego rodzaju maraton. To nie jest sprint. Tutaj nikt się z nikim nie ściga. Przez to angażowanie się poza lekcjami, ja nie mówię o siedzeniu i rypaniu słówek z listy, ja nie mówię o siedzeniu i wypełnianiu ćwiczeń z gramatyki. Nie. Obejrzyjcie sobie swojego ulubionego vloga. Przeczytajcie jakiś artykuł po angielsku o czymś, co was interesuje. Napiszcie jakiegoś posta na Facebooku na grupie dotyczącej tego, co was interesuje. Ja jestem na przykład w jakiejś grupie Apple, prawda, bo lubię produkty Apple i gdzieś tam czasem napiszę jakiś komentarz, coś sobie czasem przeczytam jakiś komentarz i to też jest sposób nabywania jakiegoś nowego słownictwa przeze mnie, prawda? Numer 6. Jeżeli nie chcesz lub nie wiesz po co chcesz się uczyć tego języka, nie przychodź do nas. Jeżeli nie chcesz się uczyć tego języka sam z siebie, to my ci nie pomożemy się go nauczyć, ponieważ... Czego płaczesz? Pieseł przyszedł i płacze. My nie nałożymy ci tego języka siłą, jeżeli ty nie będziesz wiedzieć po co i sam nie będziesz chcieć tego języka się nauczyć, ponieważ najsilniejszą motywacją jest motywacja wewnętrzna, a nie motywacja zewnętrzna. Czyli tak jak jeżeli rodzice ci każą iść na angielski, no będziemy starali się ciebie przekonać, że warto jest się uczyć tego języka i zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby przekonać cię, że ten język jest naprawdę potrzebny. Natomiast jeżeli jesteś osobą dorosłą i przychodzisz na lekcję, bo twoja motywacja wynika z tego, że bo inni mówią po angielsku, więc wypadałoby, żebym i ja mówił po angielsku, no to może to być po prostu słomiany zapał i twoja motywacja spadnie po 2 miesiącach czy 3 miesiącach. Nie będzie ci się chciało chodzić na te zajęcia, będziesz opuszczać. Przyjdziesz raz na 2 tygodnie, a my wtedy ci podziękujemy, bo nie o to chodzi. My chcemy cię nauczyć tego języka, a nie chcemy wziąć od ciebie pieniądze. Znaczy, no to też, <laughs> ale przede wszystkim chcemy nauczyć cię tego języka. Chcemy, żebyś w tym języku mówił, nie żebyś umiał wypełniać ćwiczenia gramatyczne, bo kto przy zdrowych zmysłach w normalnym, codziennym życiu bierze sobie dla przyjemności <laughs> książkę z gramatyki i rypie zadania? Kiedy ostatni raz robiliście zadania z gramatyki z języka polskiego na przykład? Pewnie w jakiejś podstawówce. No więc dlaczego ktoś miałby robić to w języku angielskim? Okej, jako proces nauki jasne, ale pamiętajcie, że język służy do wyrażania swoich myśli, do komunikacji słownej, znaczy werbalnej i pisemnej. Dlatego uczycie się tego języka właśnie, żeby mówić, a nie po to, żeby wypełniać ćwiczenia z gramatyki. Jeszcze raz jednak podkreślam, jako element nauki, powiedzmy jakaś praca domowa, którą sobie możecie zrobić w domu i sprawdzić z kluczem, czy jako ćwiczenie online, które w Google'ach wklepiecie na przykład conditionals exercises, nie?
Jasne, jak najbardziej. To jest fajny sposób na naukę, można to sobie robić w każdym momencie, wszędzie i tak dalej. Natomiast nie jest to celem samym w sobie, pamiętajcie, ponieważ celem jest osiągnięcie fluency, czyli tej takiej zdolności mówienia. Numer 7. Nie chcesz nauczyć się śmiać z własnych błędów. Pamiętajcie, że każdy z nas popełnia błędy i błędy są nieodłącznym elementem nauki. Człowiek uczy się na błędach, nawet jest takie powiedzenie we live and learn po angielsku. Człowiek uczy się całe życie. Traktujcie błędy nie jako karę, tylko błędy traktujcie jako element nauki. Coś, co pomoże wam zrozumieć jakieś zagadnienie jeszcze lepiej. Jeżeli użyjecie złego słówka w danym kontekście, lektor was poprawi, czy inny nawet uczeń was poprawi, to już sobie to zapamiętacie, że to słówko w tym kontekście powinno się używać właśnie w taki sposób, a nie w inny. Bo jeżeli to słówko po prostu przeczytacie i przeczytacie sobie definicję, to wasz mózg tego nie przyjmie, tej informacji. On to uzna za śmieć, informację niewartościową, której nie warto zapamiętywać. Cześć Marzena, cześć Marzena, witam Cię. Więc jeżeli nie chcesz nauczyć się na własnych błędach, albo nie chcesz nauczyć się śmiać z własnych błędów, to też może Ci być ciężko na naszych zajęciach, ponieważ my traktujemy błędy nie jako karę. Uuu, zrobiłeś błąd, będziesz kiblował w klasie. Nie. My traktujemy błędy jako, ej, słuchaj, <laughs> to, co powiedziałeś, to wyszło. O, przykład z wczoraj. Ktoś powiedział sorry for my late. I po angielsku to znaczy przepraszam za mojego zmarłego. <laughs> Nie mówi się sorry for my late. No i ja się wtedy zaśmiałem, mówię sorry for being late, czyli przepraszam za bycie spóźnionym. Czy wiesz, co powiedziałeś sorry for my late? No nie, nie wiem. <laughs> Przepraszam za mojego zmarłego. Bo late president albo late grandfather to znaczy zmarły, zmarły dziadek, zmarły prezydent. No więc zamiast mówić przepraszam za mojego zmarłego, po prostu mówcie sorry for being late, przepraszam za bycie spóźnionym. Łyczek kawy, przepłukanie gardła. Dajcie znać, czy to, co w ogóle mówię, ma sens. Ja tak gadam, gadam do siebie, a w sumie nie wiem, czy to, co mówię, ma jakiś sens, czy tak się czujecie czasami, że przychodzicie na kurs i dostajecie, na przykład jesteście zawalani jakimiś kserówkami, zadaniami z gramatyki. Czy to jest rzeczywiście coś, czego chcecie? Bo jeżeli to jest coś, czego oczekujecie, jasne, są inne szkoły w Lublinie, są inne szkoły w Polsce, które takie coś oferują. Ale to nie my. Jeżeli oczekujesz rozwiązywania zadań z gramy, nie przychodź do nas, nie ma to sensu. Szkoda twojego czasu, szkoda naszego czasu. Punkt numer 8. Jeżeli wierzysz, że lektor jest chodzącym słownikiem, tak wczoraj właśnie z Olą rozmawialiśmy, jak przygotowywałem notatki do dzisiejszej kawy. Mówię, słuchaj, no wyobraź sobie takiego najbardziej wybrednego, najbardziej niezadowolonego z zajęć ucznia. Ona mówi, chyba byłby to ktoś, kto oczekuje, że ja mu będę znała odpowiedź na każde słówko. Nie. Lektor nie jest chodzącym słownikiem. Cześć, kursy szkolenia. Lektor nie jest chodzącym słownikiem. Nie oczekujcie od niego, że będzie wiedział, jak jest, sobie zapisałem, efektor końcowy głowicy manipulacyjnej <laughs> albo chwytak podciśnieniowy. Ponieważ są to tak specyficzne wyrażenia, są to tak fachowe terminy, że jak się zapytacie lektora o to, on daje sobie rękę uciąć, że jeżeli nie specjalizuje się w danej dziedzinie, czyli tutaj akurat w budowie maszyn, to nie będzie znał odpowiedzi na to wasze pytanie. No nie ma bata. Jeżeli zapytacie się mnie o coś z ochrony zabytków, jasne, jak najbardziej wam powiem. Coś z zakresu prawa, też powinienem znać odpowiedź, ponieważ dużo przetłumaczyłem w swoim życiu umów, ochrony zabytków, no to kilkaset, nawet tysięcy stron książek przetłumaczyłem na angielski głównie. Umowy też trochę przetłumaczyłem w życiu, więc też raczej powinienem znać odpowiedź na to pytanie. Ekonomia? Tutaj już bardziej bym się czuł niepewnie. Budowa maszyn? W życiu, panie, zapomnij. Wpisz sobie w Google, dopisz proz, ponieważ jest taka strona, takie forum dla tłumaczy. Jak tłumacze nie wiedzą, jak jest jakieś słówko, to zazwyczaj wpisują coś tam, coś tam, coś tam, proz. Czyli na przykład efektor końcowy głowicy manipulacyjnej proz. I powinno Wam wyskoczyć, jeżeli jest na tym forum takie zagadnienie, to powinno Wam wyskoczyć tłumaczenie tam, różne propozycje tłumaczeń przez innych, zaproponowane przez innych tłumaczy w takim rankingu od najbardziej takiego reliable do najmniej reliable. Także jeżeli oczekujesz, że lektor jest chodzącym słownikiem, nie przychodź do nas. Nie oczekuj, że będzie na wszystko miał idealną odpowiedź. Poza tym język się zmienia, język jest elastyczny. Coś, co kiedyś było uważane za błąd, dzisiaj już nie jest uważane za błąd. I na przykład, tak jak w mowie potocznej można powiedzieć a lot of cars, there are a lot of cars, albo there is a lot of cars nawet czasami się mówi, tak w mowie takiej formalnej, takiej ortodoksyjnej gramatyce, że tak powiem, to powinno się powiedzieć there are lots of cars, no bo a lot of powinno być raczej do rzeczowników niepoliczalnych, ale język tak się zmienia, że większość ludzi tak mówi i to jest uważane już jako za formę ok, akceptowalną. Numer 9. Tak, to mój pieseł chrapie, jeżeli słyszycie. Numer 9. Oczekujesz oszałamiających rezultatów po 2 miesiącach. Jeżeli oczekujesz oszałamiających rezultatów po 2 miesiącach, nie przychodź do nas. Nie ma sensu. Szkoda twojego czasu, jeszcze raz podkreślam, szkoda naszego czasu. Po 2 miesiącach to, co jesteś w stanie osiągnąć przy uczęszczaniu na zajęcia 2 razy w tygodniu i przy jakiejś pracy własnej w domu, powiedzmy w weekend na przykład, słuchaniu jakichś podcastów po angielsku, przeglądaniu sobie internetu po angielsku, jakichś blogów czy grup na Facebooku, po 2 miesiącach jesteś w stanie nauczyć się bardzo dużo słówek ponieważ no, powiedzmy przez 2 miesiące, biorąc pod uwagę, że jeden unit to miesiąc, 50 słówek, no to około 100-120 nowych słówek powinieneś, powinnaś już sobie przyswoić. A jeżeli chodzi o rozgadanie się, na pewno będziesz mieć większą swobodę w mówieniu, większą płynność w mówieniu, ale też nie oczekuj cudów, że każde jedno słówko będziesz znać i każde jedno słówko będziesz w stanie o tak przywołać sobie z pamięci. Na to potrzeba czasu, tak jak jeszcze raz mówię. I nauka języka to nie jest wyścig, nauka języka to nie jest wyścig, to nie jest sprint, to jest maraton. Maraton, który jest podzielony na częste, krótkie interwały. Jeżeli wasze życie nie zależy od znajomości języka, to nie stresujcie się tym tak, że o Jezu, muszę w ciągu 2 miesięcy nauczyć się języka. No, teoretycznie jest to możliwe, stosując metodę pełnego zanurzenia, jeżeli poświęcilibyście naprawdę kilkanaście godzin dziennie na obcowanie z tym językiem, no to w 2 miesiące jesteście w stanie osiągnąć naprawdę duże rezultaty metodą Total Immersion, czyli to pełnego zanurzenia. Natomiast chodząc 2 razy w tygodniu na kurs po 90 minut, nie, bez pracy własnej, bez zaangażowania się własnego czasu nie osiągniecie takich rezultatów. Jeżeli chcesz przerobić każdą stronę z podręcznika i to na lekcjach, tacy uczniowie też nam się zdarzali, że po 3 miesiącach powiedzieli, no ale przecież z tych 120 stron w podręczniku my przerobiliśmy tylko 15. No jak to tak? Przecież nie zrobiliśmy tego ćwiczenia, nie zrobiliśmy tego ćwiczenia, nie zrobiliśmy tego ćwiczenia. A my wtedy mówimy tak, okej, a pamiętasz, jak losowałeś tam coś tam, coś tam i układałeś z tym zdania? No pamiętam. No to widzisz, to teraz zobacz sobie, co jest w książce i powiedz mi, że tego nie robiłeś. No tak. <laughs> Ponieważ my adaptujemy w pewien sposób ćwiczenia z podręcznika, które mamy, korzystamy ze SpeakOuta i staramy się je przerobić tak, żebyście używali tego w mowie, żebyście mieli to w takiej bardziej przyjaznej formie, żeby to nie było tylko o, otwórzmy podręcznik, strona 58, ćwiczenie drugie, ćwiczenie trzecie, ćwiczenie piąte A, siódme B i dziękuję, idę do domu, praca domowa. Nie, tak u nas zajęcia nie wyglądają, więc jeżeli oczekujesz takich zajęć, nie przychodź do nas. Nie ma sensu. Nie przerabiamy każdej strony z podręcznika. Niektóre rzeczy, które uważamy za bezsensowne, pomijamy. To nie jest tak, że jest jeden idealny podręcznik na rynku. Nie. Podręczniki nie są idealne. Każdy podręcznik ma swoje wady, każdy podręcznik ma swoje zalety. Ten, z którego my korzystamy, uznaliśmy w pewnym momencie, że jest naprawdę fajny, ma fajne ćwiczenia, ma fajne słuchanki. Jest to coś, nad czym warto oprzeć nasz kurs, ale nie jest to 100% naszego kursu. To jest powiedzmy 30% kursu plus taki kręgosłup kursów, który mówi nam, jaki zakres tematyczny trzeba przerobić, jakie słownictwo powinno się umieć na danym poziomie, uczniowie powinni umieć i jaki zakres gramatyczny, w którym momencie, w jakiej kolejności. I my to wszystko robimy z wami, ale stosujemy, przekształcamy te ćwiczenia z podręcznika na naszą własną modłę, jak to się mówi, żeby zrobić to bardziej przyjazne uczniowi.
Numer 11 i przedostatni. Jeżeli Twoje pierwsze pytanie po wykonaniu telefonu do nas albo po napisaniu na czacie, po ile kursy, to na pewno wiemy, że nie będziemy mogli sprostać Twoim wymaganiom, ponieważ na rynku jest dużo osób prywatnych, które oferują korepetycje. Nawet widziałem ostatnio za 8,99 za godzinę. 8,99, tak? Promka w Biedrze. Są też szkoły, które oferują dużo tańsze kursy. My nie jesteśmy w stanie oferować bardzo tanich kursów, ponieważ oferujemy bardzo dużo i zatrudniamy najlepszych lektorów, jakich uda nam się znaleźć, korzystamy z najlepszych materiałów na rynku, wysyłamy lektorów na szkolenia, mamy swoją metodę szybkiego zapamiętywania jako jedyni na rynku, więc nie możemy porównywać się ze szkołą, po prostu jakąś tam szkołą. Różnica między szkołami jest naprawdę duża. To dam wam takie porównanie. Gdybyście chcieli, na przykład tak jak ja ostatnio, przeprowadzamy się na Krakowskie, chciałem wywieźć gruz. No i wchodzę w internet i wpisuję wywóz gruzu tanio Lublin. No bo jaka jest dla mnie różnica, czy mój gruz wyjedzie w kontenerze po prostu blaszanym, czy w kontenerze ze złota? Ja po prostu chcę ten gruz mieć zabrany i dla mnie to jest obojętne, czy mi to ktoś zrobi za... Znaczy obojętne, kto mi to zrobi. Ja chcę zapłacić jak najmniej, bo dla mnie to jest po prostu wywóz gruzu. Natomiast jeżeli chciałbym zapisać się na przykład do szkoły programowania, to na pewno nie wybrałbym pierwszej z brzegu jakiejś najtańszej, bo ja wiem, że sposób przekazywania wiedzy w szkole programowania taniej będzie tani. Będzie po prostu po łebkach, uwaga nie będzie skupiona na mnie. Ja wiem, że w grupie to uwaga jest i tak rozproszona na całą grupę, ale będzie to zupełnie inaczej wyglądało niż jak poszedłbym do jakiejś firmy oferującej szkolenia droższe. Także to też jest some food for thought. Zostawiam to Wam do przemyślenia. Jest różnica, czy będzie Was uczyć osoba niedoświadczona, która sama może popełniać błędy. Ja nie mówię, że my jesteśmy bezbłędni jako lektorzy z długim stażem, bo każdy jest tylko człowiekiem, każdy popełnia błędy. My też cały czas tego języka się uczymy. Ktoś kiedyś powiedział, że różnica między lektorem z dziesięcioletnim stażem a uczniem jest taka, że ten lektor był też na poziomie tego ucznia, tylko ileś tam lat wcześniej. Więc my jako lektorzy też cały czas się doszkalamy i też chcemy świadczyć usługi na jak najwyższym poziomie. To jest też cała obsługa klienta. To jest też całe zaangażowanie nasze w te kursy, które prowadzimy. No i jest cały szereg naprawdę rzeczy. To są Różne rzeczy, które my robimy za darmo. To są oferowane konsultacje metodyczne. Jeżeli jesteś naszym uczniem, możesz się umówić na spotkanie ze mną i mieć taką konsultację, jeżeli czegoś nie rozumiesz, możesz przyjść się zapytać, nie ma problemu. To są wszystkie webinaria, które prowadzimy, to są wszystkie posty, które piszemy, takie edukacyjne, to są wszystkie karuzele, filmiki, to wszystko wymaga czasu. Więc nie moglibyśmy tego robić, oferując kursy po cenach, które oferują szkółki, które tylko otwierają drzwi, uczniowie wchodzą, ćwiczenie pierwsze, drugie, trzecie z książki, dziękuję, do domu, do widzenia. Także to też weźcie pod uwagę. Nagrywałem też kiedyś filmik o tym, na co szkoła językowa wydaje pieniądze. Znajdziecie link tutaj pod tym nagraniem, jak je zmontuję. Także też zachęcam do tego, żeby to obejrzeć. I punkt 12. Nie zamierzasz przyjść na rozmowę kwalifikacyjną. Słuchajcie, to jest naprawdę coś, co jest naprawdę irytujące. Ktoś rozwiązuje test, nie podaje swojego na przykład maila, nie podaje swojego numeru telefonu, nie można się z nią skontaktować. Jej na teście wyświetla się tylko liczba punktów, które zdobyła i to jest tyle. I sama nie wie, na jakim jest poziomie, bo test sam w sobie nie jest w stanie sprawdzić, na jakim jesteś poziomie. Po teście następuje rozmowa kwalifikacyjna i po tej rozmowie kwalifikacyjnej w połączeniu z tym, co wyszło na teście, daje nam taki ogólny obraz tego, na jakim jesteś poziomie. Także jeżeli po prostu rozwiążesz test, nie zamierzasz przyjść na rozmowę kwalifikacyjną albo nie zamierzasz podać swoich danych, to szkoda twojego czasu, żebyś taki test nawet rozwiązywał. Szkoda twojego czasu, szkoda naszego czasu, bo wtedy ja siedzę, czekam, mam ten czas, te pół godziny zabukowany dla ciebie, który miałeś przyjść na taką rozmowę kwalifikacyjną, a się na niej nie pojawiłeś. To też nie jest nic strasznego taka rozmowa, bo może być też taki argument, że ale ja się boję. Słuchaj, jeżeli chcesz się nauczyć mówić, jeżeli chcesz przyjść, jeżeli rzeczywiście chcesz się nauczyć tego angielskiego, no to taka rozmowa jest konieczna, bo jeżeli chcesz się nauczyć mówić, no to surprise, surprise, musisz zacząć mówić. Na takiej rozmowie nikt cię nie będzie oceniał, nikt cię nie będzie poprawiał, nikt cię nie zbeszta, nikt cię nie będzie z ciebie śmiał. Nie, my po prostu chcemy zobaczyć, w jaki sposób porozumiewasz się w języku angielskim w mowie, nawet na jak najniższym poziomie. Nawet jeżeli rozwiążesz test na poziomie A1, przyjdziesz na tę rozmowę i nie powiesz ani słowa, no to wtedy damy cię do grupy takiej naprawdę początkującej. Chcemy dla ciebie dobrze. Tutaj nikt się nie będzie z ciebie śmiał, nikt nie będzie wyśmiewał twoich błędów i tak dalej. Także jeżeli nie zamierzasz przyjść na tę rozmowę kwalifikacyjną, również nawet nie bierz się za rozwiązywanie testu, ponieważ to nie ma sensu. Szkoda twojego czasu. No i to by było... Chrapiący pies. To by było na tyle. Dziękuję Wam serdecznie. Mam nadzieję, że trochę Wam to rozjaśniło. Zapraszam na naszą stronę, na Szkoła Co Ludzie Powiedzą CO albo samo Co Ludzie Powiedzą CO. Jak sobie wejdziecie na zakładkę kursy albo poziomy, to tam są też filmiki, z których dowiecie się, czego nauczycie się na każdym poziomie. Jeżeli te argumenty, które Wam przedstawiłem, przemawiają do Was, jeżeli chcecie nauczyć się mówić w kreatywny sposób, stosując metody szybkiego zapamiętywania, jesteście gotowi na to, żeby poświęcić trochę swojego wolnego czasu na nauczenie się tego języka, oprócz chodzenia na zajęcia. I jeszcze raz podkreślam, nie chodzi mi tutaj o uzupełnianie luk w ćwiczeniach i robienie ćwiczeń z gramatyki, nie, tylko o obcowanie z językiem. O obcowanie z językiem. To jest na przykład też aktywność na naszej grupie angielski przez skojarzenia na Facebooku. Jeżeli jesteś gotowy na takie coś, zapraszamy, przyjmiemy Cię z otwartymi ramionami i na pewno Ci pomożemy rozwinąć skrzydła z zakresu Twojego angielskiego.